Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj taki odcinek nietypowy, bo zjem sobie cukierki. Mam tu jeszcze dropsy <laughs> z Japonii e, w takim śmiesznym opakowaniu. Muszę je, muszę je zjeść, bo termin ważności się kończy. I, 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 i. O, są takie dropsy owocowe po prostu. Trafił mi się smak ananasowy. Mm, super są. Ale nie o tym, bo zacząłem bawić się w movesety na moich Pokemonach, czego nigdy nie robiłem i miałem ponad dwieście Charge T M-ek. Właściwie mam jeszcze dwieście, bo zacząłem zmieniać pok- y, Pokemonom movesety i chcę się pozbyć tego Flamethrowera i nie mogę, no. Jakie teraz movesety może mieć Mewtwo? Może mieć tak: Shadow Ball, Hyper Beam, Focus Blast, Thunderbolt, Ice Beam, Hyper Beam. No bez kitu. Mewtwo. Pokemon Go Moveset. Flamethrower. Psychic. Ależ to jest losowe. To już dobra, niech zostanie Confusion i Psychic. Mhm. Jest Confusion, Shadow, Shadow Ball. Confusion, Psychic. Confusion i Psystrike będzie tutaj dobry. Tylko muszę mieć Confusion. Także Fast T M-ki idą w ruch. Jest Confusion i Psystrike. Co tam jeszcze? Confusion, Psystrike, Confusion, Psystrike, Confusion, Psystrike. Na Mew to jest w ogóle łoj. Powiem wam łoj, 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 łoj. Powiem wam, jak to jest z tym Mew. Mew jest tym Pokemonem, który może mieć tyle movesetów, że to jest masakra. Mm. I z tego, co sprawdzałem na stronce Pokémon Game Info, jednym z najlepszych to jest Snarl oraz Psychic. Tylko to jest Pokémon, który zna praktycznie wszystkie ataki i żeby dać mu to, To trzeba mieć niesamowite szczęście, żeby trafić na ten moveset. O, Psyshock mi się trafił, ale Psyshock jest taki mniejszy, co nie? To już niech zostanie na chwilę obecną. O, i Snarl mi się trafił. Dobra, to niech zostanie taki, jaki jest, póki co. Mm, to jest taki atak na poziomie dziewięćdziesiąt procent. Niech zostanie w takim razie. Psyshock i Shadow Ball. Tu zmieniamy znowu na Confusion. Tu jest Confusion i Psystrike. Confusion, Hyper Beam. Po co mi te Hyper Beamy? Tu Confusion damy. Mhm. A z Armored Mewtwo to jest w ogóle jeszcze inna bajka. Bo on ma inne movesety. Mewtwo Armored, Confusion i Future Sight. Jest polecany, teoretycznie. Ale niech zostanie na razie ten, jak jest. Mhm. Tyran albo Machampy. Bo Machampów mam sporo. Upewnię się, czy mam dobre movesety. Machamp. Counter, Dynamic Punch. To są dwa najlepsze movesety. Counter z D P S-em szesnaście, Dynamic Punch z D P S-em czterdzieści. I ewentualnie Counter i Close Combat jest na drugim miejscu. I Counter z Cross Chopem. Ale czekaj. Close Combat czy Dynamic Punch? Close Combat? Dynamic Punch, bo dwa razy nabijesz ten. Nie Cross Chopa, tylko chcę Dynamic Puncha. Dziękuję. Counter i Dynamic Punch. Ma być na wszystkich.
W końcu zużyję te nadmierne ilości Charge T M-ek, które tylko blokują mi miejsce na Pokebole. Cross Chop, a tak to jak je już zużyję, to będę miał dobre movesety na Pokemonach, takie jakie chcę. Jedne najlepsze, właśnie z polecanych ze stronki Pokémon Games Info. No nie mogę, widzicie, jak ciężko czasem trafić ten moveset? Cross Chop. Ja chcę Dynamic Puncha. Dynamic Puncha chcę. Tutaj też chcę Dynamic Puncha. Jest Dynamic Punch. Tutaj też Dynamic Punch chcę. No ale kurde, milion razy już to samo wraca. Cross Chop. Close Combat. Rock Slide. No, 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 no. Cross Chop. Jak się pozbyć wszystkich Charge T M-ków na jednym Pokemonie, bo ci się nie chce zmienić moveset? Mhm. Właśnie tak. Cross Chop, no fajnie. No nie! Close Combat! Cross Chop. Close Combat. Cross Chop. No bez kitu! Na przemian będziemy się bawić? Close Combat. Dobra, ten Close Combat zosta-, no nie, no, nie może zostać. Hmm. Cross Chop. Close Combat. Cross Chop.
Dynamic Punch! Nareszcie! Nareszcie Dynamic Punch. Oprócz zmiany movesetów dzisiaj robimy ewolucję. Bo mam parę Pokemonów. Na przykład, zobaczcie. Według numerków sobie posortujemy. Trochę uzupełnienia w Pokédexie musimy zrobić. I na przykład jest to Dinocoelos Hydreigon. E, nie. Jeszcze nie. Hmm, Hitmury tu mam połapane z Safari Zona. Też będzie giveaway dla widzów. Hmm. Któregoś z tych rafletów może bym ewoluował, ale potrzebuję trochę candy jeszcze do nich. Raz, dwa, trzy. O, tamten był lepszy. Shelmeta mamy. Axew będzie można też zewoluować, jak potrzebuję candy. Mm. Ale tak, Joltik. To jest ewolucja, której nie mam do Pokédexu. Ogólnie bardzo dużo osób pyta się, jak mnie dodać do znajomych. Otóż odpowiadam. Na Pokemitach, na spotkaniach ze mną jest wtedy możliwość dodania się do znajomych, zrobienia paru wymian. Ja ogólnie się nie, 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 nie dodaję osób przez internet ze znajomych. Robię wyjątki tylko dla donatorów. Dla donatorów zawsze się jestem skłonny mm, złamać. Także donatorów zawsze dodaję, żeby tam wysłać gifta czy dwa, czy odebrać, żeby tylko ten friendship wbić, żeby ktoś miał taką pamiątkową, e, właśnie pamiątkowego gifta ode mnie i żeby z tego gifta mógł odebrać sobie jajeczko i wykluć coś ode mnie z Irlandii Północnej. Dobra, tego już też robiliśmy. Grzyba też. Tu jest Gothitelle zrobiona do Pokédexu. Trubbish tak samo. Archena nie. Do niego nie mam cukierków, a mam trzy Pokemony. Mm, tutaj pozdrowienia dla Natalii, od której dostałem tego Lucky. Skragi. Dylematy, trudne sprawy. Te dwa Pokemony są identyczne prawie. Jak nie, jak tak? Złapane w różnym czasie, a identyczne I V, identyczne C P, identyczny y, punkt życia, a jeszcze tylko czekaj, czy identyczne wymiary? Nie wiem. Ten jest mniejszy, ten jest y, wyższy, ten jest cięższy, ten jest lżejszy. Taka sytuacja. To tak, zróbmy ewolucję tego, nie wiem, większego i cięższego. Będzie nowy wpis do Pokédexu.
Bo ja trzymałem takie Pokemony i mówię, nie robię ewolucji, póki mi się Lucky nie trafi albo jakieś dobre I V, bo to nie ma sensu. O, mam herbatki, ale ładnie. To zielonej się napiję. Tylko wezmę najpierw coś na trawienie. Jest piękny nowy Pokemon. Ups. Wow. tysiąc dwieście C P. Spoko. Darumakę mam. Poznajecie od kogo? Zamienialiśmy się z Kushim, jak mieliśmy Lucky Trade'a i zobaczcie, jaki ładny siadł. U niego też bardzo dobry siadł, bo wtedy to było na początku, jak Dar- Darumaka wszedł na jajka, to nam się wykluły i sobie mówimy, dobra, robimy trade'a. Torów mam bardzo dużo połapanych tak samo. Do rozdania będą one, wszystkie są do rozdania dla widzów. Będę robił coś takiego jak zaproś znajomego i kto zaprosi najwięcej znajomych yy, do subowania kanału Hikomikos, będzie miał yy, jakieś fajne Pokemony. Conkeldurr. Co my tu mamy? Conkeldurra takiego. A tu jest reszta takich Pokemonów. I co ja mam zrobić z tym fantem? dziewięćdziesiąt osiem I V. Będę musiał dwieście cukierków użyć na ewolucję, bo on nie jest z trade'a, tylko z rajdu. To jest właśnie skok na kasę Nianticu. By Niantic, tak? Pozdrawiamy Niantic. Mm. Conkeldurr kolejny do kolekcji to będzie ten. Najpierw zrobię sobie kilka Conkeldurrów, żeby mieć taki zapas. Może w końcu tego Darkrai'a będzie mi łatwiej solować na dwa telefony, chociaż wątpię. Bo będzie lepiej z czyjąś pomocą zrobić taką akcję na rajdy. No i tak. Conkeldurr już tutaj jest. Proszę bardzo. Ten ma nawet lepsze C P. A ten? Jego też robimy, jak już robić to po całości. Sporo tych trade'ów, w sensie ewolucji trzeba porobić do Pokemonów.
Conkeldurry wyglądają na takie... Bardziej mi się chyba wydaje, że ten stalowy wygląda na takiego koksa, bo on nosi taką metalową barierkę, a Conkeldurr takie dwa, meta... dwa kamienne pilary. Gdzie wydawałoby się, że ta belka metalowa powinna być cięższa. Przepraszam, ale mi się ziewa. Troszkę. Drillbull, Excadrill. Zobaczcie. dziewięćdziesiąt osiem, tu jest taki prawie, tu jest taki prawie. A to zróbmy ich ewolucję. Zawsze to potem Pokemony lepsze są dobierane. Czy to do walk w gymach i tak dalej. Czy mam Sigilypha? Będzie wyprawa po Sigilypha. Wow, dwa tysiące. Sporo tych Pokemonów mi się nazbierało na tę ewolucję, powiem wam. To jest ta piosenka, ja szukałem tej piosenki. Woobat, kolejny Pokemon do ewolucji. A, muszę przejść z nim kilometr? Co? To, ej, ej, ale oszukaństwo. To nie zrobimy ewolucji. I mamy Boldora. Szukam piosenki, to się nazywa Pokémon Anime Sound S S Aqua. Dobra. Znalazłem, a teraz robimy ewolucję Boldora. Patrzcie się na C P, patrzcie się na to C P.
Mamy Gigalifa. Nowy wpis w Pokédexie, nice. dwa tysiące siedemset, wow. Mam Strade'a. Jeszcze mam jednego nie Strade'a, czy Strade'a? Strade'a od użytkownika pytajnik, to jest dziewięćdziesiąt osiem I V. Yy, I na razie nie, nie robię ewolucji tych Pokemonów. Co daje, że Pokémon jest lucky? To, że mamy nowe, mm, nie nowe, tylko są inne te, e, jak to powiedzieć? Nie inne, tylko... Oj, au, moje oko. Inne statystyki y, kosztu Stardusta, jeśli chodzi o y, wzmacnianie danego Pokemona. To daje lucky, że mamy zredukowany koszt normalnie, jaki byśmy płacili Stardusta. Proszę bardzo, nowy wpis do Pokédexu. Simipour, nice. E, mamy tu Panseara Simisira zrobionego. Muszę jeszcze zieloną małpkę dorwać z trade'a z kimś. Na Lucky. E, Janusz tu jest zrobiony. Lillipup, Patrat, Watchog. Nie wiem, czy Tepiga któregoś maksowałem, czy nie. Tego mam z Łodzi. To się wstrzymam w takim razie, chyba. Mam jakieś Lucky, mam jakieś dziewięćdziesiąt osiem na ewolucję. Mam jakieś do, dla Kushiego. Oj, nie, nie, stop. Nie chcę robić Lucky. Mm. Czy mam jeszcze jakieś Pokemony, których nie ewoluowałem? Na pewno jest gdzieś jeszcze jakiś. Lucario. Czy ja ciebie mam? Teoretycznie tak. A w praktyce nie, tak? Bo miałem, ale skasowałem, bo było słabe I V. Yy, I tak. Mam sporo candy, bo bardzo dużo wchodziłem. I... Gibla, któregoś mogę w końcu zrobić. Ten jest sztosem. Dziewięć, ale to nie był Lucky, co nie? Był Lucky! To nie, to tego musimy zrobić. Tu nie ma wyjścia.
Gible w Gabite'a i Gabite w Garchompa. Ale to mi zeżre sto candy. A tu jest jeszcze Lucky. Shi- znaczy nie Lucky, tylko Shiny. Na razie się wstrzymam. Chatotów mam też sporo na rozdanie. Happiny. Dużo tych Happiny. piętnaście kilometrów trzeba przejść z Happiny? Od kiedy? Ty, ja nie wiedziałem, że coś takiego zrobili. To dobra, to nie robimy. Mam Lucky Bonsly'a, ale słuchajcie, mam wam coś do powiedzenia. Jeśli podobał się wam ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, a jutro w kolejnej części właśnie zmiany movesetów i ewolucji zrobimy ewolucję Lucky Shiny Bonsly'a w Sudowoodo. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Sub, łapka w górę i komentarz. Który z Pokemonów najbardziej wam się podobał? Papatki.